Nasz wysłannik także na Słowacji.
Z bliska obserwuje, jak tu pomaga się uchodźcom.
A na ile pomogą sankcje na Rosję?
Gościem Radia ZET jest prezes Polskiego Funduszu Rozwoju, Paweł Borys.
Ósma.
W Kijowie o poranku białe dachy i chodniki, spadł śnieg, na ulicach pustki, to cisza przed burzą, bo stolica Ukrainy przygotowuje się na szturm.
Do miasta, jak wiecie z Radia ZET, zbliża się ogromny konwój rosyjskiego wojska. Sznur czołgów i pojazdów opancerzonych ma ponad sześćdziesiąt kilometrów.
Anna Józefowicz zbiera wszystkie te pilne doniesienia ze wschodu. Aniu, czy w nocy były na Kijów kolejne naloty?
Na Kijów nie, noc była dziś stosunkowo spokojna, ale te ogromne siły rosyjskie zdążające w kierunku miasta nie napawają optymizmem. Najwyraźniej Rosjanie planują okrążyć miasto. Tak się już stało z Chersoniem, jest otoczony przez rosyjskie wojska, informuje mer miasta Jurij Kołychajew. Trudno, tak, jak tak da- trudno powiedzieć, jak dalej będzie się rozwijała sytuacja, mówił. Charków z kolei jest znów pod, pod obstrzałem, jest coraz bardziej zniszczony. W sieci mnóstwo nagrań budynków bez okien, dziur po pociskach artyleryjskich, ale jest wciąż pod ukraińską kontrolą. Na jednym z nagrań żołnierze pokazują, jak zatrzymali kolumnę rosyjskich wozów pancernych. Tak właśnie witamy ruski pokój i tak będzie z każdym. Tutaj, dawaj, zawiąż mu oczy. Tak będzie z każdym, kto wtargnie na naszą charkowską ziemię. O, tu wasze Russian, Russian, litery Z. A Rosjanie idą na całość, łamią wszelkie konwencje międzynarodowe. W okolicach Czernichowa zrzucili bombę kasetową. Ten rodzaj broni jest zabroniony przez konwencję genewską.
Nocny ostrzał rakietowy był w nocy w Wasylkowie pod Kijowem. W tym ataku zginęły, w tym ataku Rosjan zginęły dwie osoby.
Mer wzywa mieszkańców, by pozostali w domach.
Lwów, choć jeszcze nie jest atakowany, też szykuje się do obrony. Mieszkańcy robią koktajle Mołotowa, budują blokady na drogach i pomagają rodakom, którzy uciekli tu z linii frontu.
Z bliska obserwuje to wszystko Miłosz Gocłowski. Ponownie łączymy się ze specjalnym wysłannikiem Radia ZET do Lwowa. Miłosz, jak jeszcze miasto przygotowuje się do walki?
Dzień dobry. No pracy naprawdę jest sporo, bo Lwów wciąż daleko od frontu, zapewnia dostawy w głąb kraju. Dlatego obrona miasta, węzłów kolejowych i pobliskiego lotniska jest taka ważna. Wojsko to jedno, ale mieszkańcy sami nie próżnują. Jak mówiła mi jedna z wolontariuszek, Marina, słynne koktajle Mołotowa powstają już w co drugim domu.
To jest teraz przepis na każdej, mówię, kuchni. Jeżeli trzeba robić te koktajle, robimy. Jeżeli trzeba wiązać siatki, robimy. Nie ma zaraz takiej pracy, która nie jest potrzebna.
Bo jak powiedziała mi Marina, może Putin ma więcej żołnierzy niż służy w ukraińskiej armii, ale jak dodać do tego wszystkich ochotników, no to ten rachunek wygląda już zupełnie inaczej. Lwów, Miłosz Gocłowski, Radio ZET.
Ukraińcy uciekają przed wojną także na Słowację. Tutaj granice przekroczyły już trzydzieści tysięcy uchodźców.
Maciej Bąk, reporter Radia ZET jest teraz w Koszycach, największym mieście we wschodniej części Słowacji.
Jestem na miejscu, dzień dobry.
Maćku, dzień dobry. W jaki sposób pomagają Słowacy?
Choć uchodzili za najbardziej prorosyjski naród Europy, to bardzo dużo się zmieniło po inwazji. Osoby uciekające przed wojną spotykają się na granicy z serdecznością, czekają na nich gorące posiłki, a rząd przygotowuje kolejne miasteczka namiotowe i hotele, tak by każdy czuł się bezpiecznie.
Prezydentka Słowacji Zuzana Czaputowa osobiście pomagała przy granicy, a rząd po prostu zakazał pochwalania działań Rosjan. A są tu politycy, tak jak były premier, który nie chciał zaangażowania w konflikt, ale jego głos jest już mało słyszalny. Czego dowodem jest choćby to, że Słowacy, podobnie jak Polacy, rozważają przekazanie Ukraińcom swoich myśliwców i przyjmą do siebie ponad tysiąc nowych żołnierzy NATO. Koszyce, Maciej Bąk, Radio ZET.
Maćku, dziękujemy bardzo. Z naszym reporterem na Słowacji będziemy się jeszcze łączyć w wiadomościach.
Specjalne wydanie wiadomości Radia ZET.
Teraz ruch po stronie Brukseli. Ukraina złożyła już formalny wniosek o przyjęcie do Unii Europejskiej.
W tym temacie dziś w południe nadzwyczajna sesja Europarlamentu. Unia deklaruje też, że dostarczy Ukrainie broń. To pierwsza taka decyzja w historii wspólnoty.
Danka Woźnicka na bieżąco śledzi reakcję Brukseli. Danka, Unia jak nigdy wcześniej działa błyskawicznie.
Rzeczywiście tempo jak na Unię jest niezwykłe, ale też oburzenie i zgoda unijnych państw są powszechne. Tak było w sprawie nałożenia sankcji gospodarczych, tak jest teraz w sprawie dostaw broni. Mówi się wręcz o punkcie zwrotnym w unijnej obronności. Negocjacje w sprawie przyjęcia Ukrainy do Unii Europejskiej oczywiście potrwają, ale sygnał polityczny o woli przyjęcia może zapaść bardzo szybko.
Polska ma być centrum logistycznym do przerzutu broni na Ukrainę.
Do Unii wjechało już ponad pół miliona uchodźców z Ukrainy, większość z nich do Polski.
Dostają tu pomoc, schronienie i dach nad głową, ale też opiekę dla dzieci. We Wrocławiu w przedszkolach i szkołach zaczynają dziś działać pierwsze grupy dla małych Ukrainek i Ukraińców.
Będą to zajęcia w świetlicach z tłumaczami i psychologami. Na dziś czeka pół tysiąca miejsc.
Jesteśmy gotowi ich przygotować nawet więcej, jeśli będzie takie zapotrzebowanie. Będą to zajęcia prowadzone nie tylko przez nauczycieli edukacji wczesnoszkolnej i przedszkolnej, ale również przez psychologów po to, żeby wesprzeć te dzieci w tym trudnym momencie.
Mówi Radiu ZET Jarosław Delewski, szef Departamentu Edukacji we Wrocławskim Urzędzie Miasta. W szkołach trwają też zbiórki darów dla uciekinierów z Ukrainy.
Pięć po ósmej, teraz kolejny dziś gość Radia ZET i Beata Lubecka.
Gościem Radia ZET po ósmej jest Paweł Borys, prezes Polskiego Funduszu Rozwoju. Witam pana.
Dzień dobry.
Wczoraj napisał pan na Twitterze: finansowy blitzkrieg Zachodu spowodował już krach waluty o jedną trzecią, załamanie płynności w bankach i wzrost stóp procent z dziewięciu i pół do dwudziestu procent oraz zamknięcie giełdy. To oczywiście opis tego, co dzieje się w Rosji. I co będzie dalej?
No rzeczywiście sankcje Zachodu na Rosję okazały się skuteczne. Rosja przede wszystkim odczuwa w tej chwili potężne problemy w swoim systemie finansowym i odczuwają to również Rosjanie, którzy ustawiają się w kolejkach do bankomatów i nie mogą wypłacić masowo, tak, nie mogą wypłacić pieniędzy, więc te skutki w tej chwili odczuwa już rosyjskie społeczeństwo.
Masowo, masowo.
Bank Tak, bank rosyjski centralny musiał podwyższyć wczoraj stopy procentowe z dziewięć i pół procent na dwadzieścia procent.
I o to właśnie chodziło.
To proszę sobie wyobrazić, że Rosjanie nagle z dnia na dzień będą płacili dwa razy wyższe raty za swoje kredyty. I to spowoduje, że Putin nie będzie w stanie prowadzić propagandy sukcesu, prawda? Znaczy już nikt w tej chwili w Rosji to nie uwierzy, ponieważ te koszty dla społeczeństwa rosyjskiego w tej chwili już są widoczne bezpośrednio.
Ale zrzuć odpowiedzialność na Zachód.
Na ten wredny Zachód.
Wydaje mi się, że to jest niemożliwe, bo on wcześniej cały czas uprawiał propagandę, że nic wielkiego się nie dzieje, nie ma żadnej wojny, prowadzi jakąś operację pokojową. A nagle Rosjanie widzą, że to są jakieś olbrzymie sankcje, olbrzymie turbulencje, które dotykają już ich portfeli. Inflacja zaraz wyskoczy tam powyżej dwudziestu procent. Zaczną się pojawiać problemy z dostępem do podstawowych produktów, prawda? Pojawi się, pojawiają się informacje, że są wykluczeni sportowo, prawda, ze wszystkich tych imprez. No to już jest bardzo widoczne dla społeczeństwa rosyjskiego i to jest bardzo ważne, bo to też powoduje wewnętrzną presję na Putina. Oczywiście nie wydaje się teraz, że w Rosji możliwe jest, aby doszło bardzo szybko do jakichś, nie wiem, masowych protestów. Putin bardzo brutalnie to wszystko tłumi, prawda?
Tłumi.
Ale ta presja będzie narastała, koszty dla Rosji gospodarcze, finansowe będą rosły i na pewno będzie to osłabiało jego potencjał do dalszej agresji.
No, do tych sankcji też przyłączyła się, to jest jednak nieco zaskakujące, ale dobrze, Szwajcaria i Monako, raje podatkowe, znaczy raje w ogóle dla oligarchów rosyjskich.
Rzeczywiście no, skala tych sankcji i mobilizacji Zachodu jest bezprecedensowa. No, Szwajcaria, która zawsze mówiła, jesteśmy neutralni, prawda? No już nie oceniając, co też się działo podczas drugiej wojny światowej, gdzie różne majątki tam były przechowywane, no stanęła po właściwej stronie, prawda? I myślę, że Putin całkowicie tutaj błędnie skalkulował reakcję Zachodu, nie spodziewał się tego, że takiej mobilizacji.
Takiej mobilizacji.
I widać już po wypowiedziach tych oligarchów, którzy no tak z bardzo ciężko przez dwadzieścia lat okradali Rosję, prawda, budowali te swoje majątki, no że teraz oni przychodzą i mówią, po co my tak ciężko pracowaliśmy przez te dwadzieścia lat, żeby w jeden tydzień stracić olbrzymie pieniądze. Szacuje się, że stu rosyjskich oligarchów posiada majątek przekraczający dwieście miliardów dolarów. To jest około piętnaście procent rosyjskiego P K B, więc to są olbrzymie pieniądze. Co więcej, dotyka to samego Putina, no i jego najbliższe otoczenie polityczne.
No, czytam, że po raz pierwszy od dwudziestu lat um, analitycy dopuszczają taki scenariusz, w którym Rosja może jednak zbankrutować pomimo zgromadzonych olbrzymich, olbrzymich rezerw.
Są dwa powody, dla których jeszcze dzisiaj Rosja sobie radzi gospodarczo, prawda? Przy olbrzymich już problemach, ale jeszcze sobie radzi. No pierwszy jest taki, że cały czas jednak sprzedaje gaz i ropę, więc no ma te wpływy. Wczoraj już musiała sprzedawać ropę z dyskontem, czyli nie po takiej cenie, która jest na rynkach, ale ma jakby cały czas ten napływ pieniędzy. Drugie to jest oknem na świat dzisiaj Rosji są Chiny. No Chiny nie przystąpiły do tych sankcji.
Zachowują się tak labilnie, prawda? Po cichu wspierają tą, bo to jest w ich interesie, tą, tą sytuację. Natomiast rzeczywiście Putin zgromadził rezerwy w obligacjach chińskich, w złocie. Może na ten rynek też kierować część swojego eksportu. No i to powoduje, że ta gospodarka jeszcze jakoś sobie by radziła. Gdyby Chiny postawiły czerwoną linię i powiedziały nie, koniec, my również dołączamy do sankcji, ja myślę, że ta wojna skończyłaby się bardzo szybko, ale, ale niestety yy, wydaje się to mało prawdopodobne, bo Chiny grają na to z jednej strony, że Rosja się osłabi, więc to im yy, ułatwi później ewentualnie ekspansję na Syberii.
Ale to jest mało prawdopodobne.
No, mogą ich po prostu w jakiś sposób podporządkować też gospodarczo, a z drugiej strony no, wiemy dobrze, że Chiny też patrzą na Tajwan, testują reakcję Zachodu. Stany Zjednoczone zajęte są tutaj teraz w, w, w Europie, więc no, tak jak mówię, w ich interesie niestety jest to, aby ten konflikt trwał.
A jak to się przeniesie na rynki finansowe w Europie? To, co się dzieje teraz w Rosji.
Jeżeli chodzi o aktywa rosyjskie, no to tam doszło do masakry, tam nastąpił krach finansowy. No, akcje spółek rosyjskich największych pospadały już w ciągu tygodnia, po, na wartości straciły po siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. Obligacje rosyjskie warte są około trzydzieści procent ich wartości, więc no, w Rosji mamy pełen krach. Natomiast tu trzeba jasno powiedzieć, sytuacja, jeżeli chodzi o polską gospodarkę europejską, jest bardzo stabilna. Ta, tej reakcji prawie w ogóle nie widać. No, złoto osłabił się jeden do dwa procent. Wzrost gospodarczy w Polsce jest bardzo silny. Tutaj naprawdę apeluję do tego, żeby być spokojnym o swoje oszczędności w bankach. Nic złego się nie dzieje. Polski eksport łączny na Ukrainę, Białoruś i Rosję stanowi zaledwie pięć procent całego eksportu Polski. To jest bardzo mało. To jest w ogóle inna sytuacja niż miała miejsce dziesięć piętnaście lat temu, gdzie byliśmy na, bardzo mocno obecni na tych rynkach wschodnich. Więc być może ten wzrost gospodarczy spowolni pół, jeden procent, ale to my tego tak bardzo nie odczujemy, więc możemy być absolutnie spokojni o nasze bezpieczeństwo ekonomiczne.
Ale czy system bankowy jest bezpieczny w Polsce? Czy, się nie, czy może się załamać?
Mamy bardzo silne banki, jedne z najsilniejszych na świecie, jeżeli chodzi o poziom kapitałów, płynności, naprawdę nic złego tutaj się nie dzieje. To, w czym najbardziej odczuwamy jakby skutki agresji Rosji w ogóle w ostatnich miesiącach, no to są, to jest inflacja, prawda? No, Rosja jeszcze jesienią sprowokowała potężny wzrost cen gazu, dwuipółkrotny, poprzez to, że mniej tego gazu sprzedawała, spadły zapasy w niemieckich magazynach, doszło do paniki, więc my to dzisiaj już odczuwamy w tych wyższych cenach przede wszystkim gazu oraz ropy, prawda? Natomiast nawet te ceny gazu i ropy w ostatnich dniach się ustabilizowały i one pozostają na wysokim poziomie, ale naprawdę nic złego się nie dzieje.
No to co pan poleca? Wypłacać pieniądze czy trzymać w banku?
Jak najbardziej trzymać w banku, normalnie y, działać tak jak dotąd, jeżeli chodzi o swoje oszczędności. To jest, tak jak powiedziałem, my musimy czuć się bezpiecznie pod względem ekonomicznym, mamy silną gospodarkę. Koncentrujemy się rzeczywiście na pomocy Ukrainie i um, to jest w tej chwili najważniejsze.
No ale od kilku dni sieć zalewa, zalewają takie informacje, że w bankomatach w Polsce może zabraknąć jednak pieniędzy. N B P co prawda uspokaja, ale jak to jest?
No, podobne takie fake newsy, które no wtedy...
Ale od, od wielu znajomych słyszę, że generalnie chcieli wypłacić pieniądze w, bankoma-, w bankomacie, z bankomatu i okazało się, że nie ma tam po prostu ani grosza. Albo że ktoś przed wypłacił tyle pieniędzy, że yy, no już nie było <laughs> czego wypłacać.
Tak, tylko żeby nie pomylić takiego problemu technicznego, prawda, logistycznego, że no, bankomat to jest jakieś pudełko z gotówką, prawda? Jak przychodzi więcej osób, to e, nagle w tym pudełku z gotówką może zabraknąć banknotów i bank musi tego, tą gotówkę dowieźć. To nie jest żaden problem jakby systemowy. Czasami takie techniczne problemy mogą się zdarzać. Naprawdę absolutnie bądźmy e, pewni, że nasze depozyty w bankach, nasze środki są w pełni bezpieczne.
Czyli pan nie wypłaca, rozumiem, i nie panikuje.
Oczywiście i, i nie ma ku temu żadnych powodów. Polska w, w tym roku będzie miała bardzo silny wzrost gospodarczy. On będzie najprawdopodobniej na poziomie cztery i pół procent.
Ale kiedy opiera się głównie na konsumpcji?
Nie, właśnie też inwestycje już widać w ubiegłym roku również e, przyspieszyły. Konsumpcja jest stabilna, to jest dobrze, mamy dobrą sytuację na rynku e, pracy, ale inwestycje również odbyły, odbiły. Warto, żeby doszło teraz w końcu też do porozumienia z Unią Europejską w zakresie Krajowego Planu Odbudowy, żeby też uruchomić ten silnik inwestycji publicznych. To jest zwłaszcza przy tym konflikcie na Ukrainie dla nas szalenie istotne, bo to odciąża też budżet, ten dodatkowy strumień pieniędzy. Możemy cały czas wzmacniać nasz potencjał ekonomiczny. Związek Radziecki upadł, ponieważ no, przegrał wojnę z Europą, Stanami Zjednoczonymi w, w, w sferze gospodarczej. Ten potencjał ekonomiczny po prostu upadł i dzisiaj te sankcje służą temu samemu, tylko że dzisiejsza Rosja to jest w ogóle nie ta Rosja, która była kilkadziesiąt lat temu. To jest jedna dziesiąta europejskiej gospodarki, więc to jest naprawdę słabe dzisiaj gospodarczo państwo i gospodarka jest niewiele ponad dwa razy większa od polskiej. Więc y, naprawdę ta Rosja, która wydaje nam się taką potęgą, dzisiaj pod względem gospodarki jest marginalnym państwem.
Czyli kolos na glinianych nogach, <laughs> mówiąc tak już najbardziej, <clears throat> takie wyświechto, wyświechtane porównanie.
No taka stacja benzynowa, taka stacja benzynowa, bo tak naprawdę z perspektywy światowej gospodarki oni tak są traktowani. No, można tam zatankować ropę bądź gaz, ale jeżeli chodzi o jakieś produkty przetworzone, no Kanada Zastanawiała się kilka dni temu, że chce wprowadzić restrykcje na, żeby nie kupować rosyjskich towarów. No i nagle się zorientowała, że tych towarów prawie nie ma, prawda? No, wprowadzili restrykcje, żeby nie kupować ropy od Rosji, więc to jest tego typu sytuacja.
No, w internecie są szeroko prowadzone akcje, żeby bojkotować rosyjskie produkty, które można jeszcze u nas kupić w sklepach. <clears throat> A czy cena benzyny jeszcze pójdzie w górę?
Pierwsza reakcja rzeczywiście kilka dni temu na te sankcje była nerwowa. Te ceny ropy trochę wzrosły, ale później ponownie spadły. Baryłka ropy przez chwilę zbliżyła się do stu dziesięciu dolarów, a dzisiaj z powrotem jest dziewięćdziesiąt pięć. Więc y, y, dzisiejsze zachowanie rynku wskazuje, że te ceny y, benzyny powinny się ustabilizować na tym y, poziomie. Być może rząd będzie zmuszony do tego, aby tą tarczę antyinflacyjną, czyli te obniżki podatków na paliwa, żywność, przedłużyć na drugie półrocze przyszłego roku, żeby łagodzić skutki tego, co się dzieje jakby no dla naszych portfeli.
Przedłużyć. Tylko czy budżet to wytrzyma? A co dla nas otrzyma, oznacza taki przypływ właśnie uchodźców z Ukrainy?
No,
Od takiej strony gospodarczej.
no, chciałem właśnie powiedzieć o tej stronie takiej ludzkiej, prawda? No, no przede wszystkim e, ja jestem pod olbrzymim wrażeniem tego, jak Polacy reagują no, na ten kryzys, na, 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 ta pomoc jest spontaniczna, niesamowicie ważna w tej chwili dla tych osób, które są zmuszeni uciekać z Ukrainy i,
No wielka fala pomocy, absolutnie. I taka spontan, tak jak pan powiedział, spontaniczna i właściwie z automatu można powiedzieć, natychmiastowa reakcja.
i róbmy to, chociaż widać niestety, że Putin coraz bardziej staje się agresywny. No już bombarduje wprost y, y, obiekty cywilne w Charkowie, w Kijowie. Ta fala y, uchodźców może rosnąć. Musimy cały czas tutaj na tym froncie się mobilizować. Z perspektywy samej polskiej gospodarki to y, od dwa tysiące czternastego roku liczba Ukraińców pracujących w Polsce wzrosła z dwustu tysięcy do ponad miliona. I tak naprawdę bardzo pomogło to naszemu rynkowi pracy, bo proszę zwrócić uwagę, że w tym samym czasie mamy najniższe w historii bezrobocie. Natomiast więc nie należy się obawiać, że ta fala uchodźców w jakikolwiek sposób zdestabilizuje polską gospodarkę. Trzeba koncentrować się, żeby tym osobom tak naprawdę dzisiaj pomóc.
Ale jakie sytuacja może się zmieniać w zależności, w zależności od tego, co się będzie wydarzać na, na Ukrainie? Bo sam pan wspomniał, że no Putin staje się coraz bardziej agresywny. Zresztą przewidywania Amerykanów są też takie, że będzie taka druga fala ataku ze strony Rosji.
To, co ewentualnie stanowi jakiś czynnik ryzyka dla, dla, dla polskiej gospodarki, to jest to, gdybyśmy się przestraszyli, prawda? I nagle przestali kupować, firmy przestały inwestować. Tak naprawdę to jest główne ryzyko, bo to byłoby za chwilę odczuwalne, jeżeli chodzi o wzrost gospodarczy. Jeżeli to zaufanie jednak będzie, będziemy się czuli bezpiecznie, będziemy normalnie funkcjonowali, to tutaj konsekwencji gospodarczych naprawdę Nie ma. Chyba że w pewnym momencie Putin doprowadzi do sytuacji poprzez no, jakieś wywołanie potężnego kryzysu humanitarnego, oby to się nie stało, że Zachód będzie musiał wprowadzić embargo na zakup już wprost, embargo na zakup ropy, gazu z Rosji. No, skutkiem niestety tego będzie, że te ceny jeszcze dalej wzrosną i oczywiście my wszyscy poniesiemy tego koszty, ale no w imię jakby bezpieczeństwa i, i, i zatrzymania tej agresji, ale no dzisiaj to się nie dzieje, więc yy,
Embargo to byłaby ciąg, to byłby ciąg dalszy tych sankcji.
tak, no to znaczy to bardzo daleko idące.
Daleko idących.
Takie sankcje były wprowadzone względem Iranu, e, tylko że oczywiście no, Iran jest mniejszą gospodarką, a Rosja z perspektywy skali dostaw ropy i gazu no, ma zdecydowanie większe znaczenie. Natomiast no, Rosja gospodarczo coraz bliżej z, z, zbliża się, czy już się zbliżyła do takich krajów właśnie jak Iran, Korea Północna. Jak oglądałem wczoraj te obrazki Putina w jakimś zakładzie, w jakiejś fabryce, spotkającego się z pracownikami w odległości stu metrów od nich, to coraz bardziej przypominał Kim Jong-una z, z Korei Północnej, więc
Już ten sam stół na Kremlu też robił wrażenie, <laughs> że rozmówca był oddalony, no nie wiem, no ładnych parę metrów, czy nawet ponad dziesięć.
tak, więc, więc widać, że ten reżim putinowski w Rosji staje się coraz bardziej totalitarny, autokratyczny, coraz bardziej odizolowany. No i kluczowe pytanie jest to, czy społeczeństwo rosyjskie, zwłaszcza młodzi ludzie, to zaakceptują i czy najbliższe otoczenie Putina też nie uzna, że no, to jest jakiś szaleniec i nie możemy na to pozwolić. Tego dzisiaj nie wiemy, ale no, ta presja jest dzisiaj na pewno olbrzymia.
Czyli podsumowując,
Podsumowując, Zachód naprawdę zadał potężny cios, jeżeli chodzi o system finansowy, gospodarkę rosyjską, zwiększając presję, żeby zatrzymać tą agresję. My powinniśmy się czuć bezpiecznie, jeżeli chodzi o polską gospodarkę i naprawdę zmobilizowani, żeby przede wszystkim pomagać Ukraińcom i Ukrainie.
trzymam pana za słowo. Jeśli to się nie spełni, to będzie miał pan ze mną do czynienia.
Proszę mnie trzymać za słowo.
<laughs> Tak, trzymam. Paweł Borys, prezes Polskiego Funduszu Rozwoju, był z nami. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.